Dzień dobry. Dzisiejszy materiał zacznę od pewnych przemyśleń, oczywiście odnośnie rynku telewizorów. No bo gdy przyglądam się temu, jak wygląda rynek telewizorów na świecie, no to co się może skojarzyć? Jest sobie dwóch bardzo ambitnych Koreańczyków, mam nadzieję, że domyślacie się, o jakie firmy chodzi, którzy robią telewizory bardzo wysokiej klasy. Jedni robią OLEDy, inni robili kiedyś Q L E D-y, teraz też robią OLEDy. No i oni ciągle bardzo mocno przechwalają się, że to ich produkty są tak naprawdę najlepsze. No ale nie można zapomnieć również o bardzo dojrzałych Japończykach, którzy mają doświadczenie jeszcze większe, no i potrafią zrobić to tak, że po prostu kopara opada. I tym Japończykiem jest Panasonic, a modelem, który powoduje ten właśnie opad szczęki, jest M Z dwa tysiące. Maciek Turalski, zapraszam Was do oglądania. Może i moim rozpoczęciem nieco przerysowałem rzeczywistość, ale przyznam, że ciężko jest znaleźć telewizor tak dopracowany pod każdym względem jak właśnie M Z dwa tysiące. Panasonic, trzeba przyznać, to nie jest marka, która będzie nas bajerowała jakimiś fajnymi funkcjami w cudzysłowie, tylko to jest marka, która ma zrobić telewizor, który jest najlepszy pod względem obrazu, pod względem technologii, która w środku jest zastosowana. No i to wszystko ma działać. Po pierwsze tak, żebyśmy widzieli, że mamy do czynienia z produktem premium oraz ma działać jak najbardziej szybko, funkcjonalnie, bez jakichkolwiek problemów.
It's hard to be, it's hard to be this real. We can play our favorite song, dancing to it all night long. With you I feel, with you I feel something, 'cause we're both so unashamed.
M Z dwa tysiące to flagowy O L E D Ultra H D od Panasonica. Wykorzystuje on najnowszą matrycę od L G z technologią M L A. I to jest właśnie bardzo istotna sprawa, technologia M L A w matrycach W R G B. Chodzi tu o to, że na powierzchni tej matrycy zastosowane są specjalne mikrolusterka, tutaj wszędzie z przodu. My ich oczywiście nie widzimy w żaden sposób, ale one są po to, aby wzmocnić jasność tego całego panelu, czyli aby świecił po prostu jaśniej. Co nam ostatecznie to daje? No po pierwsze daje nam to, że e, oglądając telewizję w zwykły biały dzień, w jasnym, rozświetlonym pomieszczeniu, wszystko będzie lepiej widoczne, no bo jasność jest między innymi do tego potrzebna, ale drugą sprawą jest efekt H D R. Ten efekt H D R dzięki wyższej szczytowej jasności jest jeszcze lepiej widoczny, robi dla nas jeszcze większe wrażenie niż dotychczas i dzięki połączeniu takiej maksymalnej, bardzo mocnej jasności z nieskończoną czernią, która od zawsze była w OLEDach, tworzy nam się obraz, który dotychczas był niedościgniony przez jakiekolwiek inne technologie.
Do możliwości telewizora wrócimy jeszcze za jakiś czas. Najpierw przyjrzyjmy mu się jednak z zewnątrz. Zobaczcie, ten telewizor, tak jak powiedziałem, on nieco odbiega od takiej nowoczesnej stylistyki. No bo z jednej strony mamy oczywiście telewizor bezramkowy, ale z drugiej strony Panasonicowi nic nie szkodziło, aby na dole umieścić taką grubszą belkę z głośnikami. Wygląda to trochę, jakby ktoś przyczepił do telewizora nieduży soundbar, no ale to jest tutaj na stałe, ponieważ Panasonic chciał, aby był tutaj dobry system audio. W tym przypadku jest to system audio od bratniej marki, czyli od Technicsa. No i on rzeczywiście działa bardzo dobrze. Tu między innymi tutaj są głośniki, ale są one także z tyłu. Dokładnie mówiąc, z tyłu znajduje się subwoofer. Są także głośniki skierowane na boki, jak i te z tyłu skierowane w górę. Mamy więc fizycznie wbudowany zestaw audio działający w technologii Dolby Atmos. Panasonicu przyznam, że mi zaimponowałeś. W ogóle zobaczcie sobie, że ten O L E D też z tyłu wygląda nieco inaczej. Tutaj znów producent nie poszedł na coś, co ma być nowoczesne, czyli jak najcieńsze, że ta matryca ma mieć trzy milimetry. Tutaj postawiono na to, żeby cała elektronika w środku się zmieściła, między innymi głośniki i subwoofery od systemu audio, ale także pogrubiono z tyłu, e, tą całą matrycę, albo pogrubiono z tyłu elektronikę za tą całą matrycą po to, żeby była ona po prostu, po prostu sztywniejsza i żeby w tych dużych modelach no, uniknąć jakichkolwiek problemów z ewentualnymi szkodami fizycznymi, które mogą się wydarzyć przy tak delikatnym sprzęcie. Jeżeli chodzi o resztę budowy telewizora, no to oczywiście mamy tutaj logo Panasonic, no i mamy tą okrągłą nóżkę, na której postawiona jest całość. I nie martwcie się, że to jest pojedyncza nóżka, ona jest bardzo mocna, stabilna i dosyć ciężka, taka jak powinna być w takich telewizorach. I ma ona jeszcze jeden plus, czyli można dzięki niej zmienić sobie kąt ustawienia tego telewizora. Tak, to jest bardzo fajna rzecz, jeżeli mm, mamy jakiś duży, szeroki salon albo oglądamy czasami na wprost z kanapy, a czasami na przykład gdzieś z aneksu kuchennego. Pomimo tego, że jest to O L E D i w zasadzie nie ma tu problemu z oglądaniem pod kątem, to wiadomo, że jest po prostu wygodniej, jeżeli ekran jest skierowany w naszą stronę. No i bez problemu tutaj możemy coś takiego zrobić. Do zestawu dołączono także pilot zdalnego sterowania, który zdecydowanie nawiązuje do stylistyki pilotów, które można było spotkać w Panasonicu lata temu. Został on jednak odchudzony w stosunku do wcześniejszych wersji, ma przeprojektowany design oraz znajdziemy w nim sporo przycisków do sterowania najnowszymi funkcjonalnościami. Są oczywiście przyciski skrótu do bezpośredniego wejścia do wybranych aplikacji Smart T V. Jest tu także mikrofon, ponieważ tym telewizorem można e, zarządzać również za pomocą głosu. Tutaj jest to wszystko skonfigurowane z, z Alexą, więc jeżeli ktoś już korzysta albo chciałby korzystać, to tutaj za pomocą Alexy można.
Jak na flagowca przystało, w M Z dwa tysiące znajdziemy wszystko, czego można w ogóle oczekiwać od dobrego telewizora. Zacznijmy od formatów obrazu o wysokiej rozpiętości tonalnej. Mamy tu do czynienia z H D R dziesięć, H D R dziesięć plus, H L G, Dolby Vision i Dolby Vision I Q. Wszystko, co jest potrzebne dzisiaj do oglądania telewizora, do oglądania obrazu o wysokiej jakości. Dalej szeroki gamut kolorów, D C I P trzy w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, a jeszcze wyższa paleta barw, czyli B T dwadzieścia dwadzieścia w siedemdziesięciu pięciu procentach. To też jest świetny wynik jak na telewizor OLEDowy, jak na telewizor z tak dużym kontrastem i z tak niesamowicie wysoką jasnością. Matryca OLED jest oczywiście matrycą stu dwudziestohercową. Jest tutaj także oszałamiająco niski input lag, niecałe sześć milisekund. No i tak, jest to również telewizor skierowany do grania w gry. Obsługuje on między innymi Auto Low Latency Mode, Variable Refresh Rate, Nvidia G-Sync oraz A M D FreeSync. Dla graczy przygotowano także specjalne menu gamingowe, które jest zdecydowanie bardziej rozbudowane niż w większości rynkowych konkurentów. Daje to duże pole do popisu dla nawet najbardziej wymagających graczy. No a jeżeli chodzi o podłączenia, to oczywiście znajdziemy je na tyle telewizora. Są między innymi cztery złącza H D M I, z czego dwa obsługują między innymi cztery K w stu dwudziestu klatkach na sekundę, czyli właśnie takie do podłączenia na przykład najnowszych konsol czy wysokiej jakości pecetów, e, z dobrymi kartami graficznymi. Dodatkowo znajdziemy tu jeszcze oczywiście wejścia antenowe, znajdzie się wyjście audio, jest Common Interface Plus, no i dla dopełnienia znajdzie się jeszcze U S B, wejście LAN, czy na przykład złącze słuchawkowe, które także może działać jako wejście, jako wyjście subwooferowe. Co ciekawe, znalazło się tu miejsce nawet na analogowe złącze audio-wideo, które pozwoli podłączyć nawet starsze sprzęty, jak na przykład odtwarzacz V H S. Większość producentów już dawno z tego zrezygnowało, a w Panasonicu w razie czego jest. Przejdźmy teraz do omówienia obrazu, ale żeby w tym temacie się wypowiedzieć no nieco bardziej, trzeba wrócić jeszcze raz do technologii M L A, o której wcześniej wspominałem. Jest to bardzo istotna sprawa, między innymi, e, właśnie dla jakości H D R-u oraz po prostu dla jasności całej matrycy. Jest to też wyróżnik na przykład tego telewizora w stosunku do poprzednich modeli, jak i do wielu tańszych modeli będących na rynku aktualnie, jak i jest to po prostu jedna z ważniejszych spraw, którą tutaj zastosowano i warto chwilę jej poświęcić. M L A, czyli zastosowanie mikrolusterek, których zadaniem jest zwiększyć jasność, którą jesteśmy w stanie zobaczyć po prostu na tej matrycy, czyli jasność, którą ta matryca po prostu wyświetla. Różnica jest bardzo duża, ponieważ tak jak wcześniej OLEDy były w stanie wyświetlać siedemset, osiemset, dziewięćset nitów, może czasami w szczycie, no tutaj w szczycie w dziesięciu procentach matrycy dochodzi do tysiąca czterystu nitów. To jest ogromna różnica, bardzo wielka w stosunku do tego, co było poprzednio. Możecie powiedzieć, no, no ale co z tego, dobre, e, Q L E D-y czy mini L E D-y też są w stanie osiągnąć tak wysoką jasność, tak?
To prawda, czyli teraz OLEDy zrównały się mniej więcej jasnością z najlepszymi mini LEDami czy Q L E Dami, ale one ciągle mają to swoją mocną, mięsistą, taką prawdziwą, naturalną, nieskończoną czerń. No i tu chodzi o to, że ten kontrast robi się jeszcze wyższy niż był, ta nieskończona czerń i maksymalnie wysoka jasność to sprawia, że ten efekt, szczególnie H D R-u, jest tak niesamowicie dobrze widoczny, tak mocny, tak inny niż był dotychczas, że no to jest po prostu szok, to trzeba zobaczyć na własne oczy. Na pewno moja kamera Wam tego nie odda, mam nadzieję, że chociaż w pewnym stopniu, ale rzeczywiście wygląda to po prostu fantastycznie. Więc to jest coś, co przebija się w stosunku do tego, co było i to jest coś, co spokojnie konkuruje sobie właśnie z matrycami między innymi koreańskimi w tej drugiej technologii, czyli Q D OLEDami, one też mają wyższą jasność, tutaj jest podobnie, ale tutaj zachowujemy tą bardzo mocną czerń, która wcale nie płowieje pod daniem jej światła. Czyli jeżeli mamy bardzo na przykład jasne pomieszczenie, świeci mocne słońce, no to tutaj ta matryca pozostaje cały czas czarna. Przy zachowaniu bardzo wysokiej jasności i to jest bardzo duży plus tego telewizora. No ale dobra, to samo mają, takie same matryce ma też, wiadomo, mają też inni producenci, no bo jak wiadomo L G produkuje i sprzedaje innym producentom. Trzeba przyznać, że to jest Panasonic i on ma świetną elektronikę zarządzającą całym obrazem. Po pierwsze, procesor, który tu jest zastosowany, H C X Processor Pro A I. To jest procesor, który zarządza całym tym obrazem, między innymi poprawia on jakość wyświetlanego obrazu. Czyli jeżeli puścimy sobie na przykład zwykłą telewizję albo coś w jakości tak zwanej H D Ready, czy puścimy sobie YouTube'a właśnie o niższej jakości, no to wiadomo, że to będzie wszystko upscalowane tak, żeby dobrze wyświetlało się na matrycy cztery K. I Panasonic robi to naprawdę świetnie. Przede wszystkim bardzo ładnie wygładza ten gorszej jakości obraz, dlatego nie widać takich ostrych pikseli i wszystko zaczyna wyglądać dużo bardziej gładko, płynnie chodzić. Dalej przejścia kolorystyczne. No dzięki temu, że mamy po pierwsze niesamowicie mocną czerń, po drugie mamy bardzo ładne, gładkie przejścia tonalne, między innymi w szarościach, no to ten obraz również wydaje się być bardziej naturalny i bardziej kolorystyczny, niż byśmy go zobaczyli na mm, innych telewizorach bez takiego mądrego procesora obrazu, bez takiej obróbki, która tutaj się dzieje cały czas. Kolejna sprawa, mamy tutaj możliwość pełnej, bardzo bogatej kalibracji obrazu, e, czyli możemy, no nawet powinniśmy już przy takim sprzęcie zaprosić kogoś z odpowiednimi instrumentami i skalibrować go, bo wtedy jest w stanie on świecić naprawdę e, niesamowicie naturalnie. To jest coś fantastycznego. Kolejna sprawa, Panasonic ma już specjalny tryb kalibracji z Netflixem. Tak, te firmy ze sobą współpracują.
I Panasonic właśnie z Netflixem przełącza się, oczywiście my możemy to zmienić, ale on sam przełącza się w tryb kalibracji Netflix, w tryb obrazu Netflix i wtedy wyświetla te wszystkie seriale, filmy, wszystko co tam jest dostępne w taki sposób, w jaki zamierzyli sobie reżyserzy, którzy tworzyli te filmy, bezpośrednio z Netflixa dostając no, informację o tym, jak ma być ustawiony do tego obraz. I tutaj dzieje się naprawdę coś fantastycznego, bo w momencie, gdy ja przełączam ten telewizor w tryb Netflix i oglądam tam seriale czy filmy, to on świeci sporo ciemniej. Tak, bo on ma taki kinowy wtedy charakter, dużo ciemniejszy, wydobywający dużo kontrastów, wydobywający dużo szczegółów w cieniach, pokazujący je bardzo dokładnie, ale jeżeli mamy Dolby Vision na przykład, jeżeli mamy H D R, tutaj ten Dolby Vision I Q, które na bieżąco też jeszcze rozpoznaje sceny i je poprawia, to wygląda niesamowicie. To po prostu ręce opadają, nie wiem jak to powiedzieć, bo z jednej strony mamy obraz fajny, przyciemniony, gdzie wszystko jest tak ładnie, pięknie nasycone, z drugiej strony, gdy coś błyśnie, gdy coś się rozjaśni, gdy się rozpali jakiś dzień, to wow, po prostu wszystko takie jest jasne, takie mocne, tak pięknie zbudowane są plany, że tego na innych telewizorach no, w zasadzie nie ma, albo wszystko się wydaje nagle blade przy tym, co potrafi ten Panasonic. To jest coś bardzo, bardzo niesamowitego. Poza tym, jeżeli chodzi o ogólnie o nasycenie kolorów, o jasność, no to tysiąc czterysta nitów nie muszę wam mówić, to jest bardzo wysoka jasność i w trybie dynamicznym wręcz jest to za mocno, to jest pokazówka, to jest pokazanie, że mogę. Tryb standardowy już jest całkiem naturalny, ale tak naprawdę kinówka na y, oglądanie po ciemku, na oglądanie wieczorem jest wystarczająca, bo gdy trzeba, to w szczycie ten telewizor potrafi zaświecić idealnie. A gdy nie trzeba, to wydobędzie z kolorów więcej nasycenia, kontrastu, więcej szarości. No i to wszystko jest tak głębokie, tak bardzo nasycone, tak ładnie wyglądające, że no, że coś fantastycznego, że wiemy, że każda złotówka zapłacona za taki telewizor jest jak najbardziej uzasadniona. Ostatecznie bardzo bogate menu ustawienia y, obrazu. Tutaj możecie sobie je przejrzeć, jeżeli ktoś znał w ogóle Panasonica, to to menu, można powiedzieć, nie zmieniło się co najmniej od kilkunastu lat. Ja sam mam jeszcze do dzisiaj plazmę Panasonica, która nie chce mi się popsuć y, i w niej menu wygląda na tej samej zasadzie, po prostu schodzimy z góry na dół przez wszystkie dokładnie ustawienia. No oczywiście to menu tutaj jest nowsze, wygląda bardziej nowocześnie, ma wszystkie funkcje bieżące, ale schemat działania taki sam. Więc jeżeli ktoś miał Panasonica pięć, dziesięć, piętnaście lat temu czy dwadzieścia, to na tym też od razu się połapie, będzie wiedział, jak to wszystko działa. No właśnie, a jeżeli chodzi o jakąś technologię, no to oczywiście jest to telewizor smart, jest tu oprogramowanie My Home Screen. Nie jest to coś tak popularnego jak, no dajmy na to Android, jak Vida w Hisense i tak dalej, ale My Home Screen przede wszystkim ma najważniejsze aplikacje, takie jak Netflix, YouTube, Amazon i tym podobne. Może trochę mniej jest polskich aplikacji, to fakt, nie da się ukryć, ale za to to wszystko działa mega szybko. Naprawdę nic tutaj się nie zacina. Jeżeli włączymy jakąś aplikację, ona praktycznie od razu się uruchamia. Na nic to w zasadzie nie trzeba czekać. Oni po prostu dopracowali swoje oprogramowanie pod swoje telewizory i procesory tak, żeby działało możliwie jak najlepiej, jak najszybciej, jak najpewniej, jak, najbez, jak najbardziej bezawaryjnie. I z Panasonicem tak rzeczywiście jest. O tym oprogramowaniu tyle można powiedzieć. Jeżeli komuś by brakowało jakiejś funkcjonalności, no to prawdopodobnie i tak można sobie już dokupić jakiś zewnętrzny odtwarzacz multimedialny. Warto sobie też dokupić odtwarzacz Blu-ray i chociaż od czasu do czasu obejrzeć film z płyty bez żadnej kompresji, bo w trybie Filmmaker Mode jesteśmy w stanie wydobyć takie szczegóły, tak dużo naturalnego obrazu, że to jest niespotykane z technologii V O D, jest dużo lepiej, dużo dokładniej. Także takie próby też warto przeprowadzić. No i wtedy mieć ten najlepszy, rzeczywisty obraz, który daje technologia OLED w dzisiejszych czasach. Moi drodzy, tak podsumowując, Panasonic to nie jest telewizor dla mas, to nie jest telewizor, który ma chwycić za serce jakimiś bajerami czy, nie wiem, nietypowym designem. To jest telewizor, który jest zrobiony na zasadzie ja będę po prostu działał najlepiej. To jest telewizor, który ma zaskoczyć jakością obrazu, który oferuje. To jest telewizor, który ma działać też bezbłędnie i dobrze na długie lata. Dlatego każda wydana złotówka jest naprawdę rozsądnym wydatkiem, takim, który, no nie powiem, że nam się zwróci, ale takim, z którego będziemy zadowoleni przez bardzo długi czas. Ja Wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, komentujcie ten film i do zobaczenia. Cześć!